Rafał, Rafał, zobacz, co się tu dzieje. To jest niesamowite wydarzenie, jestem niesamowicie podekscytowany. Zobacz. Pierwszy raz w życiu takie wydarzenie u mnie tu się wydarzyło, nie? Ta normobaria droższa od mojego domu. Zobacz, co tu się dzieje. Zobacz, jaki sprzęt. Zobacz, jakie przygotowania, no. Zobacz, jakie dźwigi. Zobacz, to jest niesamowite, co tu będzie się teraz działo, jak to będą dźwigać. No, muszę to udokumentować wszystko. Zobacz, jaka akcja. Dwa dźwigi, normobaria, ciężki sprzęt. Pozdrawiam cię tam, zaraz będziesz widział, no już będziesz mógł spać u mnie i znowu będziesz młodym chłopakiem. O, i już tutaj rozkładamy. I tutaj to będzie, zobacz. Zobacz. Już przygotowujemy cały teren. Pozdrawiam wszystkich, jestem niesamowicie podekscytowany, no. Coś takiego u mnie. Rafał, zobaczcie. 20 ton, niesamowite. Pozdrawiam wszystkich. Oglądajcie na bieżąco, pokażę, każdy dzień będzie relacja. Dzięki, hej. No niesamowite to jest, takiej wysokości. Przez te drzewa to dźwigną. Ponad 10 metrów do góry to dźwignie ten dźwig. No, oglądamy to wszystko. Zobacz, specjalny dźwig. Takiej wysokości dźwig stawi to teraz tam między te drzewa. Zobaczcie to, jak to wydźwignie. Akcja niesamowita. Taki dźwig to potrafi dźwignąć na taką wysokość 20 ton. Pozdrawiamy, hej. Rafał, ludzie, zobaczcie, zaczęło się. Normobaria. Już to dźwigamy. 20 ton, nawet taki dźwig, 100-tonowy dźwig. Może do 100 ton dźwignąć. Niesamowita akcja. Łańcuchy, mam nadzieję, wytrzymią. Zobacz, ponad 10 metrów do góry musi to dźwignąć, ponad te drzewa. Oglądajcie, pokażemy co dalej. O, uwaga, jedziemy dalej z tym do góry. Zobaczcie, już to dźwiga. Akcja Normobaria. Pierwsze wydarzenie w moim życiu, coś takiego.
Fotele, 10 foteli. Nic więcej nie wyciągnie. Po 30 kilo to mamy 300 kilo do wyciągnięcia.
O, zobacz, i już dalej pokazujemy akcję, jak to dźwiga. O, zobaczcie, już dźwignięte jest ponad 5 metrów. Niesamowite wydarzenie. O, drzewa się połamią, trochę gałęzie, ale to nie szkodzi. I już balansujemy. Ogromne przedsięwzięcie. O, i idzie do góry. I zobaczymy, jak zaraz ustawi. No, ustawianie, poprawa, na razie opuszczamy w dół.
Chyba że wyjedziesz pod ciągniku i położymy ją na asfalcie. Bez różnicy.
No. No. Jeszcze raz próba, odjedzie samochód.
Jechać też będzie się tu
Odstawi na asfalcie, postawi i jeszcze raz próba ponad te drzewa, zobaczcie, do góry pójdą. Ta normobaria. I już zapraszamy 25, będzie doktor Pokrywka, wykład, co to działa, jak działa i na co pomaga. Pozdrawiamy serdecznie, oglądajcie nasze filmiki, hej. Zaczynamy, ponowna próba. Było opuszczenie, zwiększenie łańcuchów, 20 ton. Dołożył lin i łańcuchów. Zmienił łańcuchy, żeby to wytrzymało. Zobacz, kolejna próba, normobaria. Już zapraszamy, 25 doktor Jan Pokrywka będzie wykład robił o tym. Całą niedzielę możecie zapytać pytania, co to robi człowiek, który żyje od 10 lat, ten twórca, pomysłodawca. Zobaczycie, będzie u nas gościem. Już zapraszam, kto będzie chciał, zapisy na stronie. Oglądajcie, jak to zaraz ustawimy, hej. Rafał, zobacz, to są teraz momentalnie drastyczne chwile. Zobaczcie, co się tu robi. Jest już dźwignięta, na ponad 10 metrów do góry idzie. No, niesamowity widok. Zobaczcie to. Moja marmobaria. Mam nadzieję, że ją nikt już nie będzie zabierał stąd. No, nie chciałbym przeżyć tego, jakbyśmy to drugi raz musieli brać. O, i pokażę dalszy odcinku, jak to dźwigniemy, hej. O, zobaczcie, już idzie. Tutaj ją przesuwamy i tu ją wsuną między tymi drzewami. Taki dźwig. Normobaria wjeżdża. Niesamowite widowisko. Ponad drzewami orzecha włoskiego, no. I tak ją dźwigamy. Miejmy nadzieję, że nie urwie się tutaj ta lina. I tu ją teraz manewruje i tu ją wsunie do tego. I oglądamy dalej zaraz w tym odcinku. O, i wysuwamy ją tutaj do przodu. Zobaczcie, ponad tym orzechem ją dźwignie. O. Normobaria wchodzi do mojego domu. To jest przeżycie, ludzie. Zobaczcie, jaka akcja.
Powrotem, Piotruś, z powrotem, bo przyleci do mnie.
Taki dźwig. O, ponad 10 metrów to do góry dźwignął. Oglądajcie to, hej. O, zobaczcie to. Zobaczcie to. Zobaczcie, jaka monobaria teraz wędruje. I to jest widowisko tutaj. I teraz samo ustawienie, ten moment mnie ciekawi. Ogromny dźwig. 20 ton, 13 metrów. I zaraz pokażemy, jak to ustawimy. No hej. O, i już tutaj manewrują. <clears throat> <clears throat> I teraz ją przesuną tam nad tymi drzewami. <clears throat> Rafał, zobacz, to tutaj będziesz odmładzał swoje ciało. Rewelacyjna. I zaraz ją osadzimy. <clears throat> Pozdrawiam wszystkich i zapraszam. 25. Piękne otwarcie i pan doktor Pokrywka zrobi wykład. Bądźcie z nami, hej. Rafał, zobacz to. Na szerokim kącie to robię. Zobacz, już to jest ostatni moment. Normobaria, by ktoś nie wiedział, co to jest. <clears throat> Komora normobaryczna. Już 25 <clears throat> zapraszam. Otwarcie będzie doktor Jan Pokrywka, który żyje w tym od 10 lat. Zrobi wykład całą niedzielę. Będzie teraz 3 dni wolne wejście, a więc można przeżyć, zobaczyć, sprawdzić. Nie wiesz, co to normobaria, to możesz to zapoznać się. Zaznaczam, 25 sierpnia. U nas będzie normobaria. Rafał, przyjeżdżaj i już to osadzamy. Zaraz pokażę, jak to ustawimy. Zapraszamy, takie cudo. 20 ton, 13 metrów, hej. No i tu już pokazujemy, nakierowujemy. W tamtą stronę to pójdzie. I taka normobaria siada u mnie. O, zobaczcie, to już to ustawiamy zaraz. Jeszcze 3 metry nad ziemią. No, zapraszam, podkreślam to cały czas. Cały czas wykłady, cały czas możesz skorzystać. Będą teraz za free. Normobaria, kto u nas zakupy zrobi, jest za darmo. Kupując 10 słoików miodu, masz 1000 zł w prezencie. Bo tyle kosztuje mniej więcej normobaria. Powstaje coraz więcej firm, które to robią, także stanie się to na pewno modne w kraju, no bo nie chorujesz. I robię to specjalnie, bo moja siostrzenica ma raka, przerzuty do wątroby i do płuc. Moja matka też nowotwór, też miała czerniaka, także będziemy w tym mieszkać wszyscy razem i moje zdrowie również, mam nadzieję, się poprawi. Zapraszam Was wszystkich, hej. Normobaria już zaraz usiądzie. Zobaczcie, te ostatnie metry. Ostatnie metry, jak ląduje na tym. Precyzyjna robota, niesamowita. I zaraz ją usadzimy. 3,5 metra szeroka, 4 metry wysoka. I zaraz ta normobaria tutaj se siądzie. Precyzyjna robota, ludzie, no podziwiam. Już dzisiaj Rafał, już jutro pierwsza noc. Powiem Ci, ile tych pompek zrobię. Pozdrawiamy, hej. Dzięki, zapraszam na normobarię. Ostatni moment ustawienia normobarii. Zobaczcie, dźwig, który kosztuje 11 milionów, to robi Mosmar firma. Zobaczcie, jeszcze musi iść tam 3 metry do tyłu. I powolutku balansuje. I to tam zaraz chłopaki przestawią, bo tam się wam poruszyło to.
O, i ustawienie normobarii ostatnie. Już zapraszam jeszcze raz. 25 sierpnia wykład doktora Pokrywki. Powie, przybliży temat, co to jest normobaria i na co działa, jak odmładza komórki macierzyste i jak odmładza cały organizm. Ja stawiamy, bo moja siostrzenica ma nowotwór, także chcemy jej pomóc z tym, żeby tutaj przeżyła dobre chwile i wyleczyła to wszystko. Dzięki, ostatni moment postawienia, hej.
Asfalt tak,
Już zapraszam jeszcze raz, 25 sierpnia, wykład doktora Pokrywki. Powie, przybliży temat, co to jest normobaria i na co działa, jak odmładza komórki macierzyste i jak odmładza cały organizm.